Witam, z tej strony Michał Arsoba i dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku znowu w Łukcie, na tak, że się wyrażę, małej domowej plantacji chmielów mojego kolegi, którego przy okazji serdecznie pozdrawiam. W dzisiejszym odcinku będziemy warzyć piwo. Nie zgadniecie, będziemy znowu warzyć piwo. Piwo będziemy warzyć dzisiaj metodą dekokcyjną, która kojarzy się z stylami niemieckimi, takimi jak Bock czy też marcowe. Dzisiaj chcemy wspomnieć o piwu typu koźlak, czyli Bock niemiecki, i przedstawimy historię, tak jak i uwarzymy te piwo. Tak więc podgrzewam wodę i do dzieła. Do naszego koźlaka będziemy potrzebować 4 kg słodu monachijskiego, 1 kg słodu wiedeńskiego, 1 kg słodu pilzneńskiego i chmielu użyjemy tego, co znajduje się właśnie za mną. I będziemy fermentować piwo na drożdżach dolnej fermentacji. Słody właśnie zostały wsypane i nasze zacieranie dekokcyjne zaczynamy od przerwy białkowej w 52 stopniach. I teraz wszystkie słody znajdują się w wielkim kotle naszym zaciernym garnku 30-litrowym i będziemy odbierać dekokt, czyli będziemy odbierać gęsty zacier do mniejszego garnka 10-litrowego według wzoru, który powinien się teraz wyświetlić. Należy pamiętać, żeby zacier odbierać gęsty, czyli ten z ziarnem, gdyż w tym zacierze niegęstym znajdują się przede wszystkim enzymy i zacieranie dekokcyjne ma co do tego, że wadą jego jest uszkodzenie enzymów. Dobra, właśnie wsypałem, odebrałem nasz dekokt, zamykam pokrywki. Naszą kadź wielką, główną będziemy odkładać na bok i nasz dekokt będziemy podgrzewać na przerwę maltozową, więc widzimy się za chwilę. Nasz dekokt właśnie został odebrany, przelany do mniejszego garnka i teraz właśnie będziemy podgrzewać go z przerwy białkowej na przerwę maltozową do temperatury 62 stopni. Podpalam gaz. Zamieszam. Tutaj obok Nasz główny zacier stoi na przerwie białkowej w temperaturze 52 stopni, lecz od razu po podgrzaniu tego zamienię gary i ten od razu podgrzeję też na przerwę maltozową. Następnie, w następnych etapach, ten będę podgrzewać na dekstrynującą i następnie będziemy pokazywać, jak go zagotowujemy. Po zagotowaniu już nie będę podgrzewać głównego zacieru, lecz ten zagotowany dekokt wleję do zacieru głównego, co podniesie według wzoru idealnie temperaturę do 70 stopni. Tak więc widzimy się za chwilę. Temperatura naszego dekoktu, patrzę, podchodzi pod 62 stopnie, więc ostatni raz zamieszam. Włączam palnik i teraz w naszym głównym zacierze przerwa białkowa dobiega końca, więc wymieniam garnki, nasze kotły zacierne. Ten zaraz owinę, żeby nie było strat energii, a w tym za to będziemy podnosić temperaturę do 62 stopni też na przerwę maltozową. Odpalam palnik. Jest. I podnoszę temperaturę. Widzimy się właśnie po około 5 minutach. Widzę, że tutaj temperatura dobiła do 62 stopni, więc wyłączam palnik i idę na przerwę na kawę z faktu, że będę miał 20 minut wolnego. Tak więc widzimy się za niedługo. Właśnie trwa przerwa i wszystko zostało zawinięte w celu walki ze stratami energii. Ja w tym czasie zaparzyłem sobie kawę, więc biorę jeszcze jednego łyka. I chwila wprowadzenia w historię. Bok, Koźlak, od czego to się wszystko zaczęło? Mianowicie od XIII wieku i niemieckiego miasta Einbeck w Dolnej Saksonii, gdzie początkowo warzono mocne piwo górnej fermentacji. Piwo to cieszyło się dużym zainteresowaniem i było eksportowane w rejony Hamburga, południowych Włoch czy też Bawarii, a długi transport zmuszał piwowarów z Einbeck do zwiększenia ekstraktu brzeczki w celu zabezpieczenia trwałości piwa. W efekcie powstało mocne, mocno alkoholowe jak na ówczesne czasy piwo, które chętnie sprowadzała panująca w Bawarii dynastia Wittelsbachów. Owe piwo szczególnie przypadło do gustu Wilhelmowi V, który w 1591 roku założył w Monachium tzw. brązowy browar i zlecił warzenie piwa według receptury z Einbeck. Widzimy się po przerwie. Właśnie przygotowałem dekokt do tego, żeby go podgrzać. Będziemy go zagotowywać. Tak więc podgrzewam, włączam palnik Wsadzam termometr i teraz będziemy podgrzewać nasz dekokt aż do gotowania. Będziemy gotować cały przez 30 minut. Teraz będziemy nasz dekokt wlewać do zacieru głównego. Nasz dekokt właśnie trafił do zacieru głównego, żeby podnieść jego temperaturę do 70 stopni na przerwę dekstrynującą. A wracając do Monachium i ufundowanego tam przez Wilhelma V browaru, który miał warzyć piwo z Einbock, to nie robiono tego na oryginalnej recepturze, gdyż w oryginalnym składzie znajdowała się pszenica, która została wykluczona z browarnictwa w Bawarii poprzez bawarskie prawo czystości. Dopiero w 1597 roku, kiedy Wilhelm V został wygnany i abdykował przez to, że opowiadał się za reformacją, a Bawaria była landem katolickim, na tron zasiadł jego syn Maksymilian I, który w 1614 roku sprowadził Elisa Pilchnera po to, żeby warzyć oryginalne piwo z Einbock. Jednak współpraca Elisa Pilchnera z bawarskimi browarnikami spowodowała powstanie koźlaka Boka, jakiego znamy dzisiaj, czyli koźlaka na drożdżach dolnej fermentacji z recepturą podobną do tej z Einbock. Właśnie przechodzimy do drugiego odbierania dekoktu. Czyli według naszych obliczeń drugi raz będziemy odbierać nasz dekokt, żeby później znowu go zagotować, ponieważ jest to zacieranie dwuwarowe dekokcyjne. Dwuwarowe, dlatego że dwa razy przygotowujemy dekokt. Teraz będziemy podnosić temperaturę już na marszałt. Zamykam i stawiam na palnik. Przed zagotowaniem dekoktu ostatni raz upewniam się i wykonuję próbę jodową.
Próba jodowa wyszła pozytywnie, nie zabarwiło nic na żaden kolor granatowy, niebieski. Mogę podgrzewać, gotować dekokt. W tym momencie będziemy ostatni raz zagotowywać nasz dekokt. Ogólnie warto wspomnieć jeszcze parę słów na temat samej dekokcji. Jest to rodzaj zacierania. Rodzaj zacierania dość specyficzny, dzisiaj mało popularny i używany tylko w niektórych piwach pszenicznych, czy też w piwach marcowych, czy koźlakach, o których nagrywamy dzisiaj odcinek. Ogólnie są plusy i minusy zacierania dekokcyjnego. Między innymi czasochłonność, duże straty energii, jak i ryzyko zabicia enzymów, które to rozkładają skrobie na mniejsze łańcuchy, dekstryny i maltozę. Plusami zacierania zaś dekokcyjnego jest niepowtarzalny smak piwa, wielka pełnia w piwie, jak i słodycz osiągnięta poprzez reakcję Maillarda, czyli coś podobnego do karmelizacji. Jednak w dzisiejszych czasach niektórzy piwowarzy używają argumentów, że dekokcja nie bardzo powinna być używana, ponieważ posiadamy już słody melanoidowe, które wnoszą te same aromaty karmelizacji i reakcji Maillarda. W tym momencie ostatni raz dodajemy nasz dekokt do zacieru głównego. Tak więc do dzieła. Wlewamy. Trzeba uważać, bo jest bardzo gorący. Gotował się nie pół godziny, ale ostatni raz godzinę. Został wsypany, więc teraz szybki mash out i widzimy się prawdopodobnie przy filtracji. Właśnie będziemy przystępować do filtracji, lecz zanim to koźlak kojarzy się przede wszystkim z klasztorami kościelnymi, które go warzyły. Lecz skąd to się wszystko wzięło? Cofnijmy się do Maksymiliana I, który to w 1627 roku ufundował klasztor pod Monachium, sprowadzając tam zakon braci najmniejszych. Oni to dostali od właśnie Maksymiliana I przywilej warzenia na własny użytek koźlaka. Dlaczego? Ponieważ był to zakon ortodoksyjny, który w swoich zasadach miał między innymi spożywanie tylko posiłków płynnych w czasie postu. Woda do wysładzania właśnie się przygotowuje, a ja przystępuję do filtracji, czyli jak zwykle pierwsze parę litrów zawracam. Ogólnie mówiąc o koźlakach zapomniałem wspomnieć, że ten klasztorny nazywał się koźlakiem bokiem dabeltowym. Dobrze leci klarowne, więc już nie zawracam. Teraz przechodzimy do wysładzania. Przelewam przygotowaną wodę Samemu niestety, bo asystenta dzisiaj nie ma. I wysładzamy do odpowiedniej objętości i do odpowiedniego ekstraktu brzeczki. Ekstrakt na koźlaka powinien się wahać w granicach 16-18 stopni Plato. Właśnie jesteśmy po wysładzaniu i nasza brzeczka z powrotem trafiła do gara, gdzie będziemy ją przygotowywać razem z chmielem, tym oto tutaj, którego widać za mną. I cieszymy się bardzo, że skończyliśmy nasze zacieranie przed nocą, gdyż zbliża się już godzina 18 i zacieranie dekokcyjne jest bardzo czasochłonne. Ogólnie celujemy z naszą brzeczką, z naszym piwem na 16 stopni Plato. Raczej z naszych obliczeń uda nam się to uzyskać i liczymy, że zacieranie dekokcyjne spowoduje gdzieś w granicach 25 zabarwienie 30 EBC, a granice koźlaka to jest 25-45 EBC. Gotowanie brzeczki już dobiega końca, więc zaraz zakulisowo przystąpimy do chłodzenia i dodawania drożdży dolnej fermentacji, charakterystycznych dla koźlaka boka. Z tej strony to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam do obserwowania Instagrama i zobaczymy się w kolejnym odcinku.